Cześć, witajcie na kanale GiT. Dzisiaj z Wami Jadson.
I Burzyk, cześć.
Ostatnimi czasy sprawdzaliśmy, jak HAMA Pipe dwa zero poradzi sobie z Tonsilem Flipem sześć, no i tam zdecydowanie wygrała. Czas na pojedynek z Tronsmartem T siedem. Zanim przejdziemy do wyglądu, opowiedzmy o specyfikacji obydwu głośników. Na pierwszy rzut oka widać, że Tronsmart jest większy, dwieście szesnaście na siedemdziesiąt osiem na siedemdziesiąt osiem milimetrów, gdy Hama ma sto dziewięćdziesiąt na siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt dziewięć milimetrów. Waży również nieco więcej, bo osiemset siedemdziesiąt gramów, gdzie Hama pięćset osiemdziesiąt. E, jeśli chodzi o odporności, no to, e, Pipe dwa zero I P X cztery, natomiast T siedem I P X siedem. E, maksymalna moc dwadzieścia cztery waty w Hamie, trzydzieści watów w Tronsmarcie. Głośność maksymalna obydwu głośników jest na tym samym poziomie, czyli osiemdziesięciu siedmiu decybeli. Pasmo przenoszenia w przypadku Hamy nie było podane, natomiast w przypadku Tronsmarta dwadzieścia herców, dwadzieścia kiloherców. W obydwu głośnikach bateria dwa tysiące miliamperogodzin, z tym, że Tronsmart może grać do dwunastu godzin, a Hama tylko do dziesięciu. E, Bluetooth pięć zero w Hamie, w Tronsmarcie pięć i trzy. E, jeśli chodzi o gniazda i możliwości odtwarzania muzyki, no to tu jest troszeczkę inaczej, bo Hama posiada AUXa, gdy Tronsmart go nie posiada, natomiast Tronsmart posiada slot na karty, a Hama nie. E, no i najważniejsze, cena tych głośników. Jeśli uda nam się kupić Hamę w promocji, no to kupimy ją za dwieście czterdzieści złotych i za, tak, za taką samą cenę złapiemy T siedem. Ale no z reguły Hama chyba w standardowej cenie kosztuje czterysta złotych, no to już jest zdecydowanie za dużo. Ale jeśli mielibyśmy je mierzyć po cenie dwieście czterdzieści złotych, no to jak najbardziej warto ją kupić. Obydwa te głośniki są takimi jakby cylinderkami z potencjometrem na górze, takim ruchomym, albo termos.
Bidony do roweru. O, termos. Ja takich termosów rzadko widuję.
E, no to niech będą bidony. Y, Tronsmart wyróżnia to na pierwszy rzut oka, że mamy szlufeczkę, którą gdzieś możemy zaczepić do plecaka. No niestety w przypadku Hamy takie coś w zestawie się nie znalazło. Y, tu mamy również panel, y, dotykowy na górze, gdzie możemy pauzować utwory, przewijać je. W Tronsmarcie, poza tym, że jest to potencjometr, nic takiego się nie znalazło. Natomiast na froncie mamy pełen panel zarządzania wraz z zaślepką. Up. W Hamie natomiast tam mamy tylko włącznik i przycisk do moda do przeskakiwania między trybami. Zaślepka znalazła się na odwrocie.
Niby I P X cztery, a mocno siedzi ta zaślepka. No, kolejną rzeczą, która różni te głośniki, to jest to, że Tronsmart powinien stać tylko i wyłącznie tak, gdzie Hama ma te nóżki na plecach, no i może również, przepraszam, grać leżąco. Tu mamy odsłoniętą membranę pasywną, gdzie w T siedem już jest ta membrana osłonięta. No i jeśli chodzi o wygląd, to by było chyba w zasadzie na tyle.
Mhm. A podświetlane przyciski są?
W Hamie?
A i tu, i tu.
Nie ma ani w jednym, ani w drugim, z tym, że Tronsmart ma tego o-ringa podświetlanego na górze.
Mhm, ale przyciski nie.
Przyciski nie. Hama ma podświetlany tylko delikatnie ten górny panel, gdzie mamy play pauzę, czy to wybrany tryb, bądź połączenie w T W S A. Poznaliśmy wygląd, najważniejsze różnice, jeśli chodzi o specyfikację. Tak więc czas założyć maski i zobaczyć, usłyszeć w zasadzie te różnice na ślepo.
Albo jej nie usłyszeć.
I wybrać głośnik lepszy i gorszy. A mogą być takie same. Hmm?
I dzisiaj mądre mądrości logiczne wjeżdżają.
Lepszy i gorszy.
Filozof.
Jak doma. Mhm, nie jest ta gra taka łatwa. Powiedziałbym nawet, że jest trudna.
Dobra, gotowi?
Oczywiście.
<laughs> Zabieramy ręce z blatu, czy nie?
Tak, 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 bo one, one mocno biją.
Nie, nie będzie czuło.
Dobra, zabierzmy, trochę się odjedźmy.
Czuć, czuć. Jak żeś puszczał wcześniej, to było czuć.
Czuć było <laughs> swąd.
Czuć. No dobra, to będą stały te głośniczki obok siebie, na środku. Do jednej głośności je zrównaliśmy, że tak powiem. Głośniczki są przetasowane i ustawione. Pierwszy będzie grał ten od prawej, drugi będzie grał ten od lewej, od mojej. Czyli, czyli idąc inaczej.
Pierwszy od prawej, czyli przede mną?
Pierwszy będzie grał przed Adsonem bardziej,
No.
Okej.
drugi bardziej przed Burzykiem.
Tak jest łatwiej.
Dach, bo
Będę wam prezentował, będę wam prezentował, drodzy widzowie, który głośnik gra aktualnie mniej więcej. Zaczynamy od y, pierwszego głośnika, tylko zobaczę, czy pierwszy jest pierwszy, a drugi jest drugi. Y, I zaczniemy od utworu Head is Underwater, Gloria Tells. Gra pierwszy głośnik ten przed Adsonem bardziej.
przed Adsonem.
Będę się przełączał na bieżąco.
What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, I was so caught up when you happened to me. Make it undone, 'cause my heart is breaking. What can I do? What can I say? Please make it undone.
Głośnik teraz numer dwa wjedzie.
What you did to me, what you did to me, what you did to me, what you did to me. I can't believe that anyone could make me feel this way. No, I can't believe I will let you get away with this again.
So don't you hurt me like that. You're not excuse, so come back. Heads underwater. Uh, love, don't you hurt me like that. I'm ready to heads underwater.
Wjeżdżamy do pierwszego z powrotem.
Ooh, heads underwater. Heads underwater. All right. Heads underwater. Heads underwater.
Teraz z powrotem, przed guzikiem.
What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me.
Na tym kończymy ten utwór i wjeżdżamy w Tainted Red Revision, ale zanim do Tainted, do pierwszego głośnika wrócimy i startujemy.
Czyli przed Hudsonem.
Teraz przed Hudsonem pierwszy głośnik.
You left me alone inside these empty, broken walls, and I can't see it clearly, but it's obvious. I know that you left me alone inside this empty, broken hall, and now you'll be the reason why my soul is tainted.
Głośnik numer dwa.
Somebody help me, 'cause I'm feeling trapped and I don't know what to do. There's no one to save me from this hurt I feel deep within my
Głośnik numer jeden.
See the things I did, sold my soul and everything I was to the lowest bid. Crawled into your poison on you every single time. You got into my mind, you got into my mind. But all I ever wanted was you, but you left me alone inside this empty, broken wall.
I głośnik numer dwa. Na zakończenie.
And I can't see it clearly, but it's obvious I know that you left me alone inside this empty, broken hall. And now you'll be the reason why my soul is tainted.
No i na tym myślę starczy. Wrócimy sobie do pierwszego głośnika, niech sobie będzie Tomka.
'Cause I need to stop
Mi się wydaje, że już możemy zakończyć.
No tak, tak, no już tabliczki pokazujemy.
Tak, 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 kończymy, tylko chciałem przyciszyć troszkę, pokażcie tabliczki.
Najpierw do przodu, potem w lewo.
Tak, teraz dajcie w drugą stronę, odsuńcie tam.
Sztuk, sztuknął mnie.
Jest.
Dobra, widać, widać co się dzieje. Teraz możecie powiedzieć.
Sztukłeś mnie.
Najpierw powiedz, który Ci się bardziej podobał.
Który mi się bardziej podobał? W pierwszym utworze podobał mi się bardziej pierwszy, w drugim utworze podobał mi się bardziej drugi.
No to jest, masz problem. <laughs>
Tak <laughs> więc najlepiej by było posiadać obydwa te, te dwa głośniki. E, takie jest moje zdanie, już się możemy przysunąć, bo już nie będziemy nic pisać do biurka.
Zimno mi.
Zimno ci?
Zimno mi.
A, widzisz. Musisz się cieplej ubierać.
Nie, za dawno herbatkę piłem.
E, nie no, zdecydowanie. Na niskich głośnościach w pierwszym głośniku przeważa ten bas, słychać faktycznie, jak on fajnie tam uderza i najprawdopodobniej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem przekonany, że to jest Tronsmart T siedem. Natomiast w utworze rockowym dużo lepiej pokazał się, bynajmniej dla mnie, głośnik drugi, czyli Hama Pipe dwa zero. No w, no w tym, w tym utworze pierwszym troszeczkę mu zabrakło tego dołu na tej głośności.
Przynajmniej dla mnie.
Taka, ta, takie jest moje zdanie.
No ja w obu utworach wolałem pierwszy głośnik i jestem zaskoczony, bo jak sobie sprowadzaliśmy je do jednej głośności, to mówię, kurczę, Hama gra dobrze. Wcale nie, wcale nie dużo gorzej niż Tronsmart.
Nie będzie chyba aż takiej różnicy.
No a teraz po założeniu maseczki i oddaleniu się okazuje się, że jeden z nich gra dużo lepiej dla mnie. Jeśli chodzi o bas, to oczywiście bez wątpienia, natomiast owszem, trochę kosztem wycofania średnich pasm, bo ten wokal był nieco dalej, ale wciąż uważam, że to było lepsze brzmienie niż taki trochę chaos, który wydobywał się z drugiego głośnika.
No mi się podobał w roku ten chaos właśnie z Hamy.
No mnie, mnie niekoniecznie. Zawsze wolałem jakąś taką koncertową muzykę. Na koncercie jakbyś był, ja zawsze wolałem studyjną, cichą i precyzyjną. Także jeśli, jeśli druga była Hama, czyli tak jak obstawiłem, no to dla mnie no nie ma w ogóle dyskusji, bo i Tronsmart, czyli pierwszy głośnik, grał lepiej i jest tańszy. No i tyle. Ty masz większy problem, bo jeśli tobie się jeden podobał bardziej tu, drugi tu, no to już musisz się radzić.
Zdecydować i pójść na kompromis, tak więc którego z tych głośników bym nie wybrał, no uważam, że są to obydwa bardzo dobre głośniki.
No mam...
Hama, jeśli nie stoi przy Tronsmarcie, to nawet w utworach klubowych potrafi zaskoczyć.
No właśnie, no właśnie, to bo ja pamiętam blind test ostatni, który robiliście z, z Tonsilem, to ona brzmiała tam naprawdę dobrze.
Z Tonsilem, tak. Bo nie grała przy Tronsmarcie.
No właśnie, to jest, widzicie, dlatego musicie wiedzieć jedną rzecz o naszych testach, że tak naprawdę dopiero te blind testy są w stanie pokazać nam, jak i Wam później, wyraźną różnicę jednego głośnika w stosunku do drugiego. Bo tak jak my testujemy jeden, potem za trzy miesiące drugi i możemy mówić, że one grają super oba, a jak staną obok siebie, to nagle robi się, kurczę, no może nie przepaść, ale ogromna różnica.
Zwłaszcza, no tak jak mówię, jeśli wycofamy e, wzrok, gdzie faktycznie nie możemy się tym kierować, bo e, no, człowiek jest, e, że tak powiem, wyleciało mi to słowo, e, podatny oczywiście na marki, na, na to, co widzi.
No właśnie. Markami ani niczym, tak. Podatny?
No my w tym momencie tego nie możemy zobaczyć, możemy tylko domyślać się, no i z charakterystyki tych głośników wnioskować, który gra który i po tym dochodzić właśnie do tego, czy bądź wygramy, bądź przegramy w tym blind teście i wyłonić ten głośnik, który okazuje się lepszy.
Ale byłoby głupi, głupio nam, jakby się okazało, że to Hama grała pierwsza.
No, możemy podnieść?
<laughs>
Możecie.
Nie no, bez niespodzianki.
Ojej.
Pierwszy, pierwszy grał z prawej, drugi grał z lewej. Mojej prawej.
Czyli
Przed Adsonem grał pierwszy, przed Burzykiem grał drugi.
Twoje i widzów. Czyli obaj trafiliśmy, no i no, dla mnie różnica była dół bardzo duża.
duża była różnica, to prawda, między tymi dwoma głośnikami. Była tak samo duża różnica jak w przypadku Hamy Pipe dwa zero z Tonsilem Flipem sześć. Tak więc
Czyli wyobraź sobie, jaka ogromna różnica musi być między Tonsilem a, a, a Tronsmartem.
Tronsmartem.
No to, to już właśnie. No i to tak właśnie wygląda, moi drodzy. Najlepsze są testy bezpośrednie, porównawcze, w tych samych warunkach, jeden po drugim.
Ta sama głośność.
No, bo jednak wtedy widać bardzo wyraźnie, jak, jak w tym akurat konkretnym momencie, w tych warunkach, w tym miejscu jest ten głośnik różny od drugiego. Bo może faktycznie na dworze z dalszej odległości, może Hama by się broniła. No w każdym razie, tak jak tutaj słuchamy na tej przeciętnej głośności, niezbyt dużej, to ja pod każdym względem wybieram Tronsmarta.
Mhm. Ja może tylko w rocku bym skłonił się ku Hamie. Natomiast wszelkie utwory klubowe czy rozrywkowe, no to zdecydowanie moim zdaniem Tronsmart i te jego niskie pasma.
Chyba na tym możemy zakończyć. Jeśli jeszcze do tego Hama nie jest w promocji, to w ogóle nie ma co jej brać pod uwagę. Jeśli jest w promocji, no to tak jak mówi Jacon, ktoś, ktoś może sobie tak po, posłuchać obu i wybrać.
Można rozważyć.
Natomiast jeśli był czterysta złotych, no to nie ma sensu.
No to nie, no to zdecydowanie nie, wolałbym Tronsmarta za dwieście czterdzieści i za sto sześćdziesiąt sobie przeznaczyć na coś innego.
To nawet dla tego roka byś jej nie wybrał za tyle. Dokładnie.
To poznaliśmy wyniki blind testu e, Hamy Pipe dwa zero z Tronsmartem T siedem. No, nie wydaje mi się, żeby zaskoczyły mnie jakoś bardzo, acz-,
Mnie zaskoczyły przez to, że na ustawianiu równej głośności myślałem, że są zbliżone. A okazało się, że nie są zbliżone.
aczkolwiek po, po poprzednim blind teście myślałem, że trochę ta różnica będzie mniejsza. No ale nic. O, wyszło jak wyszło. Z Wami dzisiaj Adson.
I Burzyk.
Do zobaczenia w następnych materiałach. Może byście chcieli, żebyśmy porównali jakieś właśnie z tych głośników z jakimiś innymi. Postaramy się oczywiście to zrobić, jeśli będziemy mieli taką możliwość.